O sporego kalibru niespodziankę pokusili się szczypiorniści ŚKPR-u Świdnica. W pierwszej kolejce pierwszej ligi grupy B podopieczni Krzysztofa Terebuna pokonali we własnej hali drugą siłę ligi, Viret Zawiercie 33-29. Szare Wilki potwierdziły tym samym zasygnalizowany tydzień wcześniej progres formy i przybliżyły się do utrzymania w pierwszej lidze. Dla gości była to dopiero trzecia przegrana w sezonie. Wcześniej patent na ekipę Giennadija Kamielina znalazły tylko Miedź Legnica i Śląsk Wrocław. Pierwszą bramkę w meczu zdobyli grający w czarnych strojach gospodarze. Z prawego skrzydła trafił Andrzej Brygier. W odpowiedzi gole dla Viretu rzucił Damian Biernacki i Marcin Komalski. I goście objęli prowadzenie 2-1. Wicelider szybko, bo już w 9. minucie zbudował przewagę 4 bramek. Bramkę z rzutu karnego zdobył wówczas Artur Makaruk. Szybko jednak okazało się, że rzuty z linii 7 metra są prawdziwą zmorą przyjezdnych. W całym meczu mieli ich aż 12, ale wykorzystali tylko 7. 4 razy bronił Błażej Potocki, a raz Damian Bajkiewicz. Wspomniany Potocki był jednym z bohaterów gospodarzy. Z dużym szczęściem i wyczuciem bronił w najtrudniejszych sytuacjach. To jego postawa pozwoliła świdniczanom przetrwać trudny okres i rozpocząć pogoń za Viretem. W 15 minucie Kamil Rogaczewski doprowadził do remisu 8-8. Potem oba zespoły grały z rezerwami. Goście odskoczyli na 13-10, ale do przerwy 16-15 prowadził ŚKPR. Gola na wagę nikłego prowadzenia zdobył Krzysztof Węcek. Na początku drugiej części świdniczanie zafundowali gościom prawdziwy blitzkrieg. W ciągu 80 sekund rzucili 3 gole i odskoczyli na 19-15. Grą dobrze kierował Michał Półka, a prawdziwy dzień konia mieli skrzydłowi. Grający niemal bezbłędnie Kamil Rogaczewski do spółki z Andrzejem Brygierem rzucili aż 16 bramek. Gości podrywał do walki Sergiusz Zagała, ale ŚKPR cały czas utrzymywał kilka bramek przewagi. W 45 minucie było już 26-20 dla świdniczan. Potem 3 gole zdobył Viret, ale nie potrafił złamać dystansu 3 bramek. Ostatecznie ŚKPR zasłużenie pokonał Viret 33-29. Kluczem do zwycięstwa okazała się niezwykła determinacja, dość skuteczna gra w ataku i bardzo dobrze funkcjonująca defensywa.
Ciężkie boje z Piotrem Pakulskim toczył Krystian Motylewski. Kołowy Viretu hurtowo zarabiał dla swojej ekipy rzuty karne. Agresywną grę Motylewski przypłacił czerwoną kartką z gradacji kar. Ale opłaciło się. Twardo i zdecydowanie grali również piłkarze z Zawiercia. Łącznie obie drużyny spędziły na karach blisko pół godziny. Po 17 kolejkach pierwszej ligi ŚKPR jest 10. Mimo porażki Viret utrzymał pozycję wicelidera. W następnej kolejce ŚKPR czeka wyjazd do Przemyśla, natomiast zawiercianie podejmą Olimpię Piekary Śląskie. Kolejny mecz w Świdnicy zaplanowano na 21 lutego. W derbach Dolnego Śląska Szare Wilki zmierzą się z Miedzią Legnica.